Znajdujemy się na budowie szpitala w Legionowie, którego realizację rozpoczęliśmy w październiku dwa tysiące dziewiętnastego, natomiast w planach mamy przekazanie do użytkowania w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Budynek szpitala wykonany jest w tradycyjnej konstrukcji żelbetowej, posiada pięć kondygnacji nadziemnych oraz jedną podziemną. Przez ponad rok realizacji udało się wykonać konstrukcję kompletną całego budynku, elewację zewnętrzną, pokrycie dachowe, wszy-, wszystkie ściany wewnętrzne wraz z tynkowaniem, szpachlowaniem oraz podkła-, podkłady podposadzkowe, a także całość instalacji, które pozostają w ścianach oraz, y, są nad sufitami. Na obecnym etapie wykonujemy prace wykończeniowe w zakresie montażu posadzek z wykładzin P C V, montaż gresów na klatkach schodowych, ostatnie etapy malowania również trwają. Znajdujemy się na sali operacyjnej, jest to jedna z dwóch sal operacyjnych całego bloku operacyjnego oddziału chirurgii wraz z pomieszczeniami przy, przyległymi. Jest to jedna z trzech sal stricte operacyjnych, które mamy na całym obiekcie. W najbliższych miesiącach mamy w planach za-, zakończenie maszynowni chło-, chłodu oraz wentylacji, to jest poziom plus pięć, a także zakończenie innych prac monte-, monterskich w zakresie instalacji. E, Prace postępują szybciej niż w harmonogramie. W planie mamy zakończenie robót budowlanych do końca lata oraz przekazanie budynku do użytkowania pod koniec jesieni dwa tysiące dwudziestego pierwszego.